Proszę powiedzieć, jak wygląda sytuacja z nowo wybudowanym mostem w Marciszowie.
Od 12 stycznia most w Marciszowie uzyskał decyzję pozwolenia na użytkowanie. Tak więc zgodnie z prawem od tego dnia można się po obiekcie już poruszać. Oczywiście nie robiliśmy specjalnych problemów, żeby mieszkańcy Marciszowa i inni użytkownicy tego obiektu mogli z niego korzystać wcześniej. Jak gdyby na takich zasadach, powiedzmy to jeszcze przed przekazaniem do użytkowania, ponieważ to w znacznej mierze jednak ułatwia życie tutaj wszystkim osobom, które z niego korzystają. Jak Państwo widzą, przy obiekcie jeszcze na wiosnę będą konieczne pewne prace, nazwijmy to porządkowe, przy obiekcie i w jego bezpośredniej bliskości. No to z tego względu, że oczywiście w momencie, kiedy prace na obiekcie były kończone, zaczynał się okres zimowy i pewne prace porządkowe no niestety nie były możliwe do wykonania, dlatego też teraz to wszystko zostanie jak gdyby wykonane, ale to już nie prace budowlane, tylko po prostu jak gdyby uporządkowanie terenu.
Powiat kamiennogórski otrzymał środki na dofinansowanie usuwanie skutków klęsk żywiołowych.
Zgadza się, otrzymaliśmy promesę od wojewody związaną z tym, że zwróciliśmy się z wnioskiem o dofinansowanie na usuwanie skutków klęsk żywiołowych, to jest powodzi, które miały miejsce na terenie powiatu w latach poprzednich. Nasz wniosek został rozpatrzony pozytywnie i otrzymaliśmy od wojewody, tak jak powiedziałem, informację, że przyznano nam na drogi powiatowe dofinansowanie w wysokości 5 900 000 złotych. Środki te, tak jak zapewne część z Państwa już wie, bo to też było wcześniej poruszane na sesjach Rady Powiatu, będą przeznaczone na sfinansowanie drogi w Pastewniku. Tam jest odcinek taki około 4,5 kilometrowy, 3,5 kilometrowy, przepraszam bardzo, na drogę w Rędzinach i w Pisarzowicach. Tam jest odcinek 4 właśnie około i pół kilometra. Na drogę w Sędzisławiu około 2 kilometrów i na drogę w Leszczyńcu też około 2 kilometrów. Także w sumie dzięki temu dofinansowaniu sporemu uda nam się wyremontować w tym roku prawie 12 kilometrów dróg.
Czy już ruszyły prace na drogach? A pytam bez kozery, bo wiosna tuż, tuż.
Prace na drogach na dobre jeszcze nie ruszyły, ruszą niebawem. Zastanawiamy się nad tym, czy jeszcze nie będzie przypadkiem zimy.
Łatamy, czy jak nieraz się mówi, lepimy te dziury, które powodują utrudnienia w ruchu i powodują istotne niebezpieczeństwo w ruchu drogowym. Tutaj jesteśmy zmuszeni do szybkiego reagowania w tych przypadkach. Na wiosnę przystąpimy do usuwania skutków zimy, tak powiem, na naszych drogach już w sposób taki bardziej profesjonalny. Będziemy to robili masą na gorąco, z wycinkami. Będziemy sprzątali po zimie. Zresztą wszyscy wykonawcy na odśnieżanie dróg powiatowych, którzy w tym roku świadczyli te usługi, umowy mieli sporządzone w ten sposób, że te środki, które na drogach zostawili po sobie w trakcie odśnieżania, czyli te wszystkie piaski, inne różne środki, będą musieli po sobie posprzątać. Na razie jeszcze jakby w tym kierunku nie działamy i nie ponaglamy wykonawców, aby to realizowali, ponieważ być może jeszcze będą musieli sypać. Jak wiadomo, dopiero mamy początek marca, w naszym klimacie jeszcze zima może wrócić, więc na razie jeszcze czekamy, ale w momencie, kiedy już będziemy pewni, że zimy nie będzie, wtedy na pewno będziemy w sposób bardzo stanowczy wymagać od wszystkich wykonawców, żeby po sobie posprzątali. Tak jak powiedziałem wcześniej, przystąpimy do łatania dziur, do sprzątania po zimie również, to co my musimy robić. I na bieżąco zaczniemy wykonywać wszystkie prace takie, które powinniśmy jako zarządca dróg powiatowych wykonywać. W tym również oczywiście, co tutaj wszyscy Państwo wiedzą, w tym roku mamy imprezę tak o znaczeniu międzynarodowym w naszym kraju, czyli Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. I my jako powiat, który zarządza drogami wojewódzkimi, również otrzymaliśmy pewne, tak powiem, wytyczne w tym zakresie od naszych władz zwierzchnich, żeby te drogi, te główne szlaki komunikacyjne, którymi turyści, kibice będą się przemieszczać na imprezy związane z Euro, przygotować wcześniej, co oznacza, że w tym roku wcześniej niż w latach poprzednich będziemy musieli zająć się sprzątaniem dróg wojewódzkich, którymi zarządzamy w imieniu Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei. A to oznacza, że musimy wcześniej przystąpić niż w latach poprzednich do łatania dziur, do odnawiania oznakowania poziomego, czyli malowania tych popularnych linii na jezdniach i innych znaków. Musimy wcześniej zrobić porządek, posprzątać trochę, powywozić, pousuwać zanieczyszczenia z rowów, trochę poczyścić te rowy, a żeby jakoś to wyglądało na przyjazd, miejmy nadzieję, dużej liczby gości i turystów.
Stoimy na ulicy Krzeszowskiej i jest taka jeszcze ulica o nazwie Kościuszki. Co trzeba z nimi zrobić w najbliższym czasie?
Stoimy przy ulicy Krzeszowskiej i tak powiem nie bez przyczyny, bo Jak wszyscy się orientują, no, tutaj układ ulicy Krzeszowska i Kościuszki są to jedne z głównych traktów komunikacyjnych Kamiennej Góry, a więc i całego powiatu kamiennogórskiego. Na pewno są to ulice o jednych z największych w powiecie tych współczynników natężenia ruchu, co zresztą widać, bo stoimy w godzinach, tak powiem, mocno porannych, a samochody jadą jeden za drugim, więc tutaj ogromne masy ludzi się przemieszczają tą ulicą. Co trzeba zrobić? No niewątpliwie te ulice trzeba, proszę Państwa, całkiem po prostu przebudować. Tutaj działania doraźne polegające na łataniu, na wklejaniu kolejnych jakichś łat na zimno czy na gorąco są zupełnie, tak powiem, pozbawione sensu. To jest taka skarbonka, z której nigdy tych pieniędzy z powrotem nie dostaniemy. Dlatego też przystąpimy, tak powiem, w trybie pilnym do sporządzenia dokumentacji projektowej na ten układ komunikacyjny tutaj na razie ulicy Krzeszowskiej, tak mniej więcej do wysokości, jak się popatrzy w dół, do skrzyżowania, gdzie skręca się do Dolnośląskiego Centrum Rehabilitacji, czyli dawnego sanatorium. Tutaj ten cały odcinek to bezwarunkowo trzeba wziąć, całkowicie przebudować. Już nie mówię o tym, że tu nie ma ani chodników, ani oświetlenia. To zupełnie nie są standardy dzisiaj, w których powinna funkcjonować droga znajdująca się w centrum miasta powiatowego. Także tutaj bezwarunkowo musimy to przebudować. Robimy dokumentację, pracujemy nad tym, aby pozyskać źródła finansowania na tą drogę, co wiadomo dzisiaj nie jest takie łatwe i to jest tutaj największy problem, ale mamy jakieś plany i nadzieje z tym związane, także będziemy robić wszystko, żeby jak najszybciej tym tematem się zająć. Inny temat to jest ulica Kościuszki w Kamiennej Górze, też główna ulica. Tam jest problem trochę innego typu, ponieważ my jako powiat byśmy mogli tą drogę wykonać, tak powiem, już w tym momencie. Mamy ją wpisaną na liście strat powodziowych. Moglibyśmy przystąpić do realizacji. Problem jest tego typu, że infrastruktura, która znajduje się pod jezdnią, jest własności miasta Kamienna Góra. No i tutaj oczywiście problemy finansowe, ponieważ jak wiadomo przebudowa tej całej infrastruktury jest bardzo droga. Wiąże się to z wymianą wszystkich sieci pod ziemią. Miasto, z tego co wiem, przygotowuje w tym momencie dokumentację. Myślę, że tą dokumentację, przynajmniej z tych informacji, które z miasta otrzymałem, być może w tym roku uda im się to opracować. Jeżeli tak by było, no to z kolei muszą pracować nad tym, żeby Umieścić tą inwestycję w planie budżetowym przyszłego roku i jeżeli taka możliwość, jeżeli okazałoby się, że jest to realne, a wtedy byśmy mogli jednocześnie z miastem przystąpić do całkowitej przebudowy ulicy Kościuszki. Tak jak mówię, my w tym momencie, czyli powiem nawet inaczej, powiat w zasadzie tutaj od 2 lat jest gotowy do tego, żeby to robić, bo Kościuszki została wpisana na listę powodziową w 2010 roku. Także tutaj czekamy na ruchy miasta w tym zakresie i mamy nadzieję, jestem oczywiście w kontakcie z Urzędem Miasta, mam nadzieję, że to jak najszybciej uda się ten temat przeprowadzić, no i pozytywnie zakończyć i wtedy byśmy mieli na pewno znacznie, tak powiem, lepszy standard życia wszystkich mieszkańców naszego miasta i powiatu, jeżeli chodzi o komunikację w stolicy powiatu.